Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie Gains Trade, czyli właśnie GNS, kryptowalutę GNS, ale nie bezpośrednio powiemy o kryptowalucie, tylko o ich narzędziu, które uważam, że jest bardzo przydatne w rynku kryptowalut, jeżeli ktoś korzysta z dźwigni. No oczywiście, jak ktoś nie korzysta z dźwigni, no to nie musi tego w ogóle nawet oglądać. Ale jeżeli ktoś, powiedzmy, gra na dźwigni, uważam, że warto znać tą giełdę z tego powodu. Zaraz powiem z jakiego powodu. W poprzednim odcinku 23 listopada nagrałem filmik, czym jest sama kryptowaluta GNS, o co w niej chodzi, jak my możemy zarabiać, stakując GNS-a oraz omówiliśmy sobie tokenomię GNS-a, nie? Tutaj omówiliśmy sobie takie podstawy, czym to jest, ale nie przedstawiliśmy ich narzędzia, czyli drugiej opcji, na której można zarabiać, no i również tracić, jak to na zwykłej dźwigni, z tym, że ta giełda, ta dźwignia posiada parę fajnych moim zdaniem bajerów. Standardowo, jeżeli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zapraszam Cię do opisu. W opisie masz linki właśnie do GNS-a, masz link również do Bybita, jest to scentralizowana giełda, jak i do innych giełd, których używam. Discord, grupa z ogłoszeniami oraz mój Twitter. No i standardowo jedna osoba, która zostawi komentarz pod tym filmem raz w tygodniu wygrywa. Jedną osobę losujemy i wygrywa $10. Przechodząc już do samego odcinka, co potrzebujemy, żeby w ogóle zacząć tradować, no to jest to na pewno MetaMask na sieci Matic w tym momencie, wkrótce będzie to na sieci Arbitrum. No na sieci Matic potrzebujemy Matiki na opłaty, na sieci Arbitrum będziemy potrzebować Ethereum na sieci Arbitrum, no ale w tym momencie korzystamy tylko z Matica i na dzisiejszym przykładzie pokażę to na podstawie właśnie Matica. Ale może jeszcze zanim to omówimy sobie, czym jest gains.trade, czyli giełda od GNS-a. Jest to zdecentralizowana giełda, gdzie łączymy się za pomocą portfela MetaMask lub innego po prostu portfela Web3, który posiada EVM-a i możemy na niej handlować. Po pierwsze możemy handlować tutaj bez KYC, co już jest bardzo dużym plusem. Nie musimy żadnego robić KYC, no bo nie ma KYC na portfelu, łączymy się portfelem i handlujemy. Druga opcja, bardzo duża dźwignia. Mamy tutaj na samym Bitcoinie dźwignię 150, możemy sobie ją zmieniać na shorta, na longa, na co tylko chcemy. To jest kolejnym bardzo dużym plusem. Kolejnym bardzo dużym plusem jest to, że mamy tutaj parę do Bitcoina, mamy tutaj praktycznie wszystkie kryptowaluty większe, 38 par większych kryptowalut, także myślę, że to w spokoju Wam starczy. Dodatkowo, co jest bardzo fajne, mamy tutaj pary Forex. Możemy handlować euro do dolara. Ja przyznam, Forexu nigdy nie dotykałem, ale gdy ktoś chce handlować Forexem bez KYC, jest to chyba jedno z niewielu miejsc dla takiego handlu. Proszę bardzo. Mamy tutaj różne pary euro, euro, dolar i tak dalej, także myślę, że jest to bardzo zajebista rzecz, bo normalnie nie ma czegoś takiego, tak? Normalnie nie da się handlować Bez KYC właśnie za pomocą na Forexie, nie? Tu znowu są wszystkie miejsca scentralizowane, a tutaj za pomocą krypto i za pomocą MetaMaska możemy handlować bez KYC. I dodatkowo możemy handlować też na zwykłych spółkach. Możemy zakupić akcje Apple'a na dźwigni, możemy je tutaj na przykład shortować lub longować. Ta dźwignia tutaj jest X50 na Apple'u w tym wypadku. Z tym, że no oczywiście teraz jest to closed, no bo teraz giełda amerykańska jest zamknięta o tej godzinie, dodatkowo jest święto, także no w sensie podczas nagrania, więc dlatego ta giełda jest zamknięta i nie da się tutaj nic zrobić. No ale możemy sobie shortować, longować właśnie akcje Apple'a, Nvidia, Google, mamy tutaj naprawdę Facebook, czyli Meta. Mamy tutaj naprawdę fajne, w Tesle mamy, więc mamy tutaj naprawdę fajnie, fajnie, że są te akcje dostępne, nie? To również jest dużym plusem, no bo normalnie nie ma czegoś takiego, że możemy sobie longować lub shortować bez KYC, akcje czy Forex, nie? To jest, myślę, największym game changerem. Oczywiście ja tutaj też z tego nigdy nie korzystałem, bo ja zajmuję się bardziej tylko krypto, no ale mówię to informacyjnie, bo pewnie wśród widzów są osoby, które mogą być tym zainteresowane. W dodatku, no tak jak powiedziałem, bez KYC samo krypto to również brzmi ciekawie. Kolejnym plusem jest właśnie to, że teraz się straszy tymi wszystkimi ceksami. Straszy się ceksami, że ceksy upadają, żeby nie trzymać na ceksach, co uważam jest jak najbardziej prawdą, że nie trzymamy na ceksach. No ale do tradingu zawsze było trzeba trzymać na ceksach. W tym momencie nie musimy trzymać na ceksach, przesyłamy sobie na portfel i handlujemy z pozycji portfela. Jest tutaj również mniejszy funding, z tego co sprawdzam w porównaniu do innych giełd. No i generalnie giełda jest spoko. Oczywiście jest parę minusów, o których powiem zaraz. Przechodząc do tego, co potrzebujemy zrobić. No to portfel MetaMask, trochę Matica, no i DAI. Wykorzystujemy tutaj stablecoina DAI. Podłączamy sobie go do MetaMaska i na przykład w MetaMasku możemy sobie zrobić w łatwy sposób swap, na przykład z Matiku, czy tam USDT właśnie na DAI. DAI również dobry stablecoin, fajnie, że nie ma tego USDT, że nie używamy USDT. Mogło być USDC moim zdaniem, no ale DAI również jest spoko do takiego handlu. No i wchodzimy sobie tutaj na stronę gains.trade, link będzie w opisie, Start Trading przenosi nas na główną stronę. No i tutaj już to bardzo podobnie wygląda do wielu podobnych giełd, w ogóle na Bybicie też to podobnie wygląda trading, jak o to chodzi. Tu wybieramy sobie parę, Bitcoin, AAVE, ADA i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie wpisać na przykład właśnie Forex, wybrać Forex, Stocks, ale to już jak chcemy. Przejdziemy sobie na Bitcoina, na Bitcoinie to Wam pokażę. Tu mamy zwykły trading view, możemy sobie robić jakieś analizy, ale to pewnie wiecie. No i przechodząc tutaj, tu mamy long lub short, opcja wybieramy, czy chcemy puścić longa, czyli zarabiać na wzrosty, czy shorta i zarabiać na spadki. Tu mamy opcję market, limit, stop, to również pewnie Wam będzie znane z tradycyjnych giełd. My na potrzebę tego odcinka otworzymy sobie pozycję na pozycji market. No i co? Tutaj wybieramy collateral. Musimy na przykład na collateralze, ja sobie dam 100 dolarów, tak? Że nasz collateral, czyli zabezpieczenie, będzie to 100 dolarów i dźwignię dla przykładu damy sobie x15. Taką dźwignię sobie wykorzystam. Teraz dlaczego to jest ważne? Ja otworzę sobie shorta dałem, dobra, otwórzmy sobie longa bardziej, to mnie bardziej interesuje, aczkolwiek no to i tak jest tylko pokazowo, żeby Wam pokazać. Ja w tym momencie potwierdzam w MetaMasku po prostu, no i zanim to się otworzy, pozycja nam się zaraz powinna otworzyć, wybraliśmy cenę market, no i za 100 dolarów na dźwigni X15, czyli za 1500 dolarów, otworzyła nam się właśnie pozycja na Bitcoinie. Gdy Bitcoin będzie szedł do góry, no to my będziemy zarabiać, gdy będzie szedł w dół, będziemy tracić. Co tutaj trzeba powiedzieć? Trzeba powiedzieć sobie to, że najmniejszy position size, jaki możemy wybrać, to jest 1500 dolarów. Czyli jeżeli otwieramy w kolaterarze, dajemy 100 dolarów, to musimy użyć dźwigni X15. Jeżeli damy na przykład kolateral na 15 dolarów, to musimy użyć dźwigni 150, tak? Żeby ta cena, czyli nasz kolateral razy dźwignia, dawała minimum 1500 dolarów. Także na pewno są to większe pozycje. Nie da się tutaj w łatwy sposób na przykład zrobić dźwigni powiedzmy X5 za pomocą, nie wiem, i w pozycji 10 dolarów. No trzeba tutaj wsadzić trochę więcej, bo jest to minimum te 100 dolarów, w sensie no minimum musi być to 1500 dolarów na otwartej pozycji, no bo możemy sobie wstawić 10, no ale wtedy musimy dać sobie właśnie dźwignię X150, więc ten stop loss i tak dalej będzie, no wielkie, wielkie ryzyko jest taka dźwignia, nie? My w tym momencie właśnie daliśmy sobie 100 DAI, czyli 100 dolarów razy dźwignia X15, ja sobie tutaj wpiszę, razy X15 mamy otwartego takiego longa. Z kolejnych informacji. Poniżej możemy wybrać sobie stop lossa, no i wtedy ustawiamy sobie stop lossa. None, czyli ja nie mam w tym momencie stop lossa, no i skoro nie mam stop lossa, no to moim stop lossem jest po prostu likwidacja, która jest na 15 600. No i jeżeli cena bitcoina spadnie na 15 600, dam sobie to tak odwalę, czyli tutaj, no to po prostu mnie zlikwiduje i stracę całe te 100 dolarów, które dałem jako collateral, nie? No i to jak chodzi o stop lossa, stop loss działa tak jak działa, pewnie dobrze o tym wiecie. Tutaj mamy dodatkowo take profit i tu wybieramy sobie po prostu take profit, jaki chcemy sobie automatycznie ustawić. Możemy go ustawić sobie na 25%, 50%, 100%, 300%, 900% i po prostu klikając market long, to tutaj nam gdzieś ustawi w zależności od tego TP. No i jeżeli cena tylko dojdzie, to automatycznie nam to samemu zamknie. Dodatkowo możemy zamknąć go sobie ręcznie, tą pozycję, klikając sobie tutaj X-a. Ja sobie tą pozycję zostawię powiedzmy na parę godzin, zobaczymy, jak to pójdzie. W tym momencie jestem jakoś tam na plus, no ale to Spoko. Otwierając pozycję za 100 dolarów zabrało mi, z tego co wiem, 1,5 dolara. Nie, przepraszam, zabrało mi 1 dolar, także jakby 1% opłaty tej początkowej. Potem wiem już, że tej opłaty aż takiej nie ma, więc tak to powiedzmy wygląda. No i jeżeli chcemy zamknąć, klikamy sobie tutaj. Jeżeli chcemy zrobić shorta, no to w odwrotny sposób, ale tak samo tak to działa. Tak właściwie to jest tyle, jak chodzi o wykorzystywanie tej giełdy. Ja nie jestem fanem tradingu, uważam, że na tradingu większość ludzi traci, ale uważam, że to narzędzie, przez to, że jest bez KYC, jest z portfela przede wszystkim, jest bardzo fajnym narzędziem, a jeszcze to, że jest tutaj możliwość handlowania właśnie Forexem i typowymi akcjami amerykańskimi, uważam, że jest po prostu zajebiste, więc no uważam, że warto sobie się czasem tym pobawić. Ja bardziej jestem tutaj hodlerem GNS-a i jego stakerem, bardziej wolę zarabiać właśnie po prostu z tych opłat transakcyjnych na giełdzie, ale do tego zapraszam Was do poprzedniego filmu, który tutaj nagrałem. Tam wyjaśniam, o co dokładnie chodzi z tym stakeowaniem GNS-a, no ale tutaj taki szybki poradnik właśnie, jak tego używać. Właśnie, bo nie powiedziałem minus. Minus jest taki właśnie na tej giełdzie, używając zdecentralizowanych giełd, że te pozycje nie są od razu, tak? Że jak na tradycyjnej giełdzie dajecie pozycję od razu, no to ona w sekundę powiedzmy Wam skakuje po cenie market, no a tutaj klikając sobie market nie jest to już aż takie fajne, trzeba po prostu zaczekać 30 sekund od kliknięcia powiedzmy market long, zanim potwierdzicie transakcję w MetaMasku, zanim ta transakcja przejdzie, to minie 30 sekund, no i cena pójdzie powiedzmy pójść o 10 dolarów w górę czy w dół, nie? Więc to jest ten minus. No i tutaj mamy slippage, jest on 1% slippage, nie? Tego normalnie nie ma, więc jak Wam slippage na przykład weźmie większy, bo powiedzmy coś się zadziało na rynku, duża zmienność, no to możemy na przykład mieć, że po prostu otworzyło nam pozycję trochę poniżej tego, jaka cena jest fizycznie, nie? Więc to jest rzeczywiście minus handlowania na takiej giełdzie. Każdy sobie to musi pomyśleć, przetestować, czy ma to sens handlowanie na tej giełdzie. Ja powiedziałem o plusach, powiedziałem o minusach, pokazałem, jak się handluje. No i w sumie to by było właśnie już na tyle. Ja sobie potem tego longa zamknę. Zobaczymy, czy mi się uda zamknąć na plus, czy na minus. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Do następnego odcinka. Dzięki, cześć!